Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będę miał przyjemność poprowadzić trening z zawodnikiem jednej z najbardziej spektakularnych lig świata, czyli klasy B. Przed Państwem Krzysztof Hałat, gracz Cisa Cekcyn. Krzysiu, powiedz nam coś o swoim profilu piłkarskim.
Jestem zawodnikiem grającym na pozycji numer 10. Jestem zawodnikiem prawonożnym. Moimi atutami jest szybkość i siła strzału.
Na podstawie ogólnego profilu Krzysia, obserwacji jego meczów oraz rozmowy stworzyłem konspekt treningowy, który jest dostosowany idealnie do jego potrzeb i w taki sposób, który polepszy jego mocne strony i zminimalizuje mankamenty. A więc do roboty. W części wstępnej skupiliśmy się na powtarzalności trenowanego dzisiaj aspektu, czyli przyjęcia przyspieszającego grę, potocznie też zwanego przyjęciem do kieszeni. Krzysiu pokazywał się do podania między stożkami i przyjmował do kieszeni, po czym mijał zwodem dwa stożki ustawione kilka metrów dalej. Po zwodzie zadaniem było podanie zwrotne do trenera, czyli do mnie. Po podaniu zawodnik Cisa wykonywał skip między stożkami i po krótkiej zmianie kierunku biegu po raz kolejny jego zadaniem było przyjęcie do kieszeni, które przyspiesza grę, a następnie trafienie do brameczki ze stożków. Lepiej powoli niż za szybko.
Dobra. To jest rozgrzeweczka. Tylko że z piłką. Niespotykane, ale... Dobra, hop. Nacisk. Drabinka. Hop. Brawo. Dobra, i truchtem, powoli, truchtem, powoli, powoli. Dobra, spokojnie, spokojnie. I dawaj. Hop. Dobra.
Moje uwagi do tego ćwiczenia to zbyt duża intensywność jak na część wstępną. Pamiętajmy, że rozgrzewkę czy część wstępną nie robimy na pełnym wysiłku, tylko na 60-70% po to, aby przygotować się do wysiłku i wyrobić powtarzalność trenowanego aspektu.
Przechodzimy do części poznawczej, a tam czeka nas stare, dobre ćwiczenie z reakcją na kolory. Krzysiu stał między małą brameczką i trzema kolorami, tak jak to widać na rysunku. Jego zadaniem było w pierwszej fazie zareagowanie na kolor, który powiem, a w drugiej otrzymanie podania i przyjęcie w stronę koloru, który krzyknę w trakcie lotu piłki. Gdy po kilku powtórzeniach nie podałem koloru, ale podałem piłkę i wywierałem presję, to zadaniem Krzysia było minięcie mnie i zdobycie bramki.
Reagujesz bez piłki, biegniesz, czerwony, dawaj, czerwony, z powrotem wracasz, dostajesz piłkę, w momencie lotu piłki mówię ci kolejny kolor, przyjmujesz do tego koloru, niebieski, wracasz z powrotem tutaj, oddajesz piłkę i tak sobie podajemy ci, mówię kolor aż jak na przykład do momentu będę ci 3 razy podam kolor przykładowo, jak podam i zrobię takie coś, to ty 1 na 1 i walisz. Że taka reakcja na przeciwnika, nie?
To ćwiczenie wykonywaliśmy przez 15 minut z 40-sekundowymi przerwami po wykonaniu strzału. Jedyne, do czego można byłoby się przyczepić, to to, że zawodnik przy pojedynku nie atakował wolnej przestrzeni, a wbiegał w tą, którą celowo mu blokowałem. Reszta, czyli przyjęcia oraz reakcja na kolor, była na satysfakcjonującym poziomie, tym bardziej, że Krzysiu był kilka godzin po meczu i jego układ nerwowy mógł działać słabiej.
Czerwony? Zielony? Niebieski? Zielony? Dawaj, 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 dawaj.
W części głównej skupiliśmy się na prostocie i powtarzalności. Krzysiu miał za zadanie przyjąć piłkę do kieszeni na małej przestrzeni ograniczonej stożkami, po czym miał jak najszybciej oddać strzał w boczne sektory bramki. Niestety musieliśmy posilić się stożkami, bo bramkarz nie dostał wypłaty <laughs> i się obraził.
Teraz tak na poważnie moje uwagi, jeśli chodzi o to ćwiczenie. Po pierwsze, zaskoczyła mnie szybkość Krzysia między przyjęciem a strzałem, ale tylko wtedy, kiedy skupił się na przyjęciu i prawidłowo przyjął do kieszeni. Ponieważ kilka razy zdarzyło się, że przyjęcie było niedokładne, a co za tym idzie, nie dało się oddać szybkiego strzału, trzeba było powtarzać, nie powtarzać, tylko trzeba było poprawiać piłkę i powtórzenie nie było efektywne.
Gotowy?
Kurwa, nie.
Dobra, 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 dobra.
Ja potrzebuję tu więcej miejsca, wiesz?
A ci nie dadzą. W A klasie ci już nie dadzą. Dobre, dobre, coraz lepiej.
Nie, bo ja nie mam czasu się odwrócić.
Ekstra.
Kurwa. Czekaj chwilę.
Ekstra. Dobre. Dobi, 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 dobi. A wyjebał. Obi.
W części końcowej rozegraliśmy klasycznego turbokozaka i sprawdziliśmy, ile punktów będzie miał na koniec Krzysiu. Na pierwszy ogień idą karne. Za jedno trafienie był jeden punkt. Bramkarzem oczywiście byłem ja, więc poziom nie był za wysoki, a można by było strzelać, że tragicznie niski. Ale czy na pewno? Zobaczcie sami.
Jeden.
Następna konkurencja, czyli rzuty wolne, punktowane jedno trafienie za 3 punkty. Tutaj Krzysiu powiedział, że piłki były za lekkie, ale ja mu wtedy powiedziałem, dla kogo piłki za lekkie, ten wolnych nie strzela. No i nie strzelił. Jednego, a drugi to sami zobaczcie.
No lekkie są.
Otóż nie.
Potem przeszliśmy do dwóch wkrętek z rożnych. Tutaj jedno trafienie było punktowane za 4 punkty i Krzysiu chyba dobrze poradził sobie w tej konkurencji.
No i ekstra. 2 na 2.
Potem przeszliśmy do celowania w poprzeczki. Jedna poprzeczka była za aż 4 punkty, lecz nie wiem jakim cudem, ale było
Tak blisko.
No dawaj. Prawie. Aj. Dobra.
Kolejna konkurencja, chyba ostatnimi czasy ulubiona przez Jacka Góralskiego, czyli połówka. W sumie Góralski z chęcią walnąłby sobie nawet dwie, ale nasz Krzysiu jest jeszcze lepszy i walnął 3 połówki.
Otóż nie.
Nie ma. Nie ma.
Otóż nie.
Jedna.
I na koniec, na dobitkę, żonglerka ponad głową, gdzie każda z nich była punktowana za 1.
2, 1, jedziesz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 3, 3, 1, 3, 2. Dobra, 31.
I tym miłym akcentem zakończyliśmy trening z Krzysiem. Myślę, że było to fajne doświadczenie, gdyż rzadko kiedy zawodnik B klasy wykonuje trening indywidualny, więc teraz podwójnie dziękuję Krzysiowi za to, że wyraził chęć pojawienia się i zrobienia bardzo dobrej roboty.
W tej deszczowej aurze dziękujemy Krzysiowi za trening.